Po drugiej stronie mamy kwestię blokady na Ukrainie. Mimo upływających lat i niezwykle wielu działań, starań państwa polskiego, również pana premiera i całych tych lat wysiłków, żeby ze stroną ukraińską dojść do porozumienia, niestety, szanowni państwo, my nie tylko, że nie mamy prawa do ekshumacji, my nie mamy prawa do poszukiwań, czyli nie możemy nawet udać się na Ukrainę po to, żeby szukać. Szanowni Państwo, gdybym miał postarać się określić, czy ten przekaz, który w Polsce istnieje wobec zakazu ze strony Ukrainy jest właściwy, powiedziałbym, że mamy zdecydowanie nadmiar słów, różnego rodzaju słów. Niepotrzebnie. Tak dużo słów pada i tak dużo deklaracji pada, powiedziałbym czasem nawet zaklęć. A gdybym miał ten jeden wyraz wybrać, to bym powiedział, że najczęściej chyba używanym słowem w ostatnich latach było słowo przełom. Różne media używały takiego określenia, pisząc: mamy przełom, Ukraina zezwoliła, kolejne poszukiwania. Nie jestem w stanie zliczyć, ile w Instytucie Pamięci Narodowej odebraliśmy telefonów z pytaniami, informacjami od ludzi, którzy słysząc taki przekaz mówią, kiedy zaczynacie? Kiedy to się stanie? A my musimy mówić, że to niestety, ale to jest fakt tylko medialny. Czyli mamy wypowiedzi, zapewnienia, deklaracje, ale od lat, szanowni państwo, to się nie przekłada na możliwości działań. Niestety tak wciąż nie jest. Drugie słowo, które mi przychodzi do głowy, to słowo przyjaźń i przyjaciel, bo bardzo często, jeżeli chodzi o ostatnie relacje, ostatnie lata, to w relacjach polsko-ukraińskich możemy słyszeć to właśnie określenie. Proszę Państwa, w mojej ocenie Żadne państwo na świecie, bez względu na to, jaką nosi nazwę, na jakiej szerokości geograficznej ma swoją lokalizację. Państwo, które zakazuje nam, Polakom, poszukiwań, ekshumacji i pochówków naszych rodaków, nie jest i nie może być przyjacielem. To dla nas, Polaków, kwestia fundamentalna. Mieć możliwość prowadzenia prac poszukiwawczych, a potem pochówku naszych rodaków. Nie potrafimy zrozumieć, że ze strony przeciwnej mamy wciąż różnego rodzaju tłumaczenia, słowa, zapewnienia, że oto problem jest po polskiej stronie, czegoś ponoć nie dopełniliśmy, nie w tym czasie, nie w takiej formule. Proszę Państwa, gdyby taka była wola, rzeczywista wola państwa ukraińskiego, to wówczas natychmiast moglibyśmy pracę realizować. W mojej ocenie tej woli wciąż, mimo deklaracji, niestety, ale nie ma. Jeżeli mogę jeszcze na koniec. Trzeba wiedzieć, że wojna dużo zmieniła, tak, na Ukrainie. I mamy świadomość tego, że państwo ukraińskie prowadzi wojnę. Robi to w szczególnych warunkach. Kiedy słyszymy jednak, że nie możemy prowadzić pracy, dlatego że trwa wojna, a z różnych relacji, oficjalnych relacji wynika, że w tym samym czasie na Ukrainie trwają ekshumacje żołnierzy Wehrmachtu, nie jesteśmy w stanie zrozumieć, jak można w tym samym czasie przykładać tak różną miarę do tak ważnej sprawy. Ze smutkiem to mówię, szanowni państwo, i chciałbym powiedzieć na tym spotkaniu państwu coś, co będzie budziło naszą nadzieję, że ta sytuacja się zmieni. Ale nie potrafię na dziś tutaj przed państwem takiego wątku przytoczyć.